O k***a.
Ładna.
Dawaj podbierak, podbierak ziom.
O k***a. Wybaczcie. Witamy Was nad...
Nad jeziorem Żarnowieckim.
Powtarzamy przygodę sprzed roku. Liczymy na grube.
No my chcemy po metrze złowić, no.
Jest plan, siedzimy 2-3 dni, będziemy Wam zdawać relacje z każdego dnia.
Z 2-3 dni. Tak. Dzisiaj ja mam taki pomysł, że zrobimy... Ja będę co pół godziny zmieniał przynętę. Zobaczymy, czy to coś da. Co ty na to?
Pewnie, że tak. Ja mam trochę naszych do testowania, także też popatrzę.
Dolaliśmy naszych gum, będziemy dalej robić fazy testów, zobaczymy, co się uda z tego wycisnąć. I tyle. Ja zmieniam co pół godziny przynętę, jerki, gumy. Ty tak samo.
Na grubo. No, duży rozmiar.
I jedziemy. Teraz rezygnujemy z Big Shada i założymy może rutę w kolorze okonia. Kolejna zmiana, kolejne pół godziny minęło i założę teraz, niestety bez brania cały czas, teraz założę Schwarzonkera od Abu Garcia. Nawet brania. Nie podoba mi się szczerze mówiąc ta praca jakaś nie jest rewelacyjna. Ja się przerzucę teraz na gumę naszej produkcji. O taką, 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 taką. Dwukolorowa, ze srebrnym brokatem. Trochę ją jeszcze dociążyłem z przodu. Powinna dać radę. Do naszych gum już potrzebuję trochę cięższego sprzętu, więc mam kij Dragona. On jest chyba do 80 gram, no ale tak do 120 daje radę. Najbardziej jest irytujące, że nawet małe szczupaki nie biorą, nie?
Bo my małych nie chcemy, a one czują, że my ich nie chcemy.
Ja bym chciał cokolwiek złowić, tak na rozgrzewkę. Kolejne pół godziny bez brania niestety. Teraz wchodzi salmo sweeper 17 cm. Płyń po rybę. Jest?
Pierwsza.
Na sweeperka.
Duży sweeper. Co żeś powiedział?
Na szkołę Wiznera, tak?
Szkoła Wiznera. Sweeper i drugi rzut i siedzi.
Old school salmo. Nie jest taka mała, wiesz?
No.
Albo zielska zgarnęła.
Przy samym zielsku wzięła.
Nie no, zielska, zielska. <laughs> Ale się cieszę.
Ładnie idzie. Podnieś, zobaczymy ją.
O k***a.
Ładna.
Dawaj podbierak, podbierak ją. O k***a.
Wybaczcie.
GoPro masz podbierak. O k***a. Kurwa, jest dobra, kotwa jest w powietrzu?
Nie. Dawaj mi ją tu.
O k***a.
Do góry musisz ją wziąć.
No dobra, dobra, dobra.
Nie, nie.
O ty,
Dawaj, spokojnie, spokojnie.
co to jest w ogóle? Ja. Czekaj, ja założę GoPro na siebie. Jaki potwór.
Trzymaj ją.
O, czekaj, czekaj.
Otwórz tego multika.
Musimy ten multik otwarty.
Jest prostokątna. Jest prostokątna.
Ja.
No rozłóż miarkę od razu.
Co to się stało?
Dzięki, Maciek. Miarka w użyciu.
Co tu się stało?
Dobra. Ty weź, bo ten podbierak no, strasznie dużo waży.
Och, ty masz wagę? O człowieku, ile...
Ło.
Ja.
<laughs> Nie mieści się, stań stań do tyłu bardziej.
Co to jest?
O, no grubo. Ile?
11:45.
111, 11.
11:33.
Dobra, zaraz zważymy podbierak.
<laughs> Sama wyszła.
To nie, ona chyba czekała, aż ją tylko dotkniemy.
Ja pier... <laughs>
Grubo, warto było wracać, co?
No.
Także nie poddawajcie się do końca, nawet jak już wam się nie chce, jesteście głodni, już nic nie brało cały dzień.
Do końca.
Trzeba walczyć.
Zakładajcie sweepera. <laughs>